W Szkole Podstawowej numer jeden w Lidzbarku odbył się warmińsko-mazurski turniej bezpieczeństwa w ruchu drogowym zorganizowany pod patronatem honorowym starosty działdowskiego Pawła Cieślińskiego i burmistrza Lidzbarka Macieja Sitarka. Podium w tym konkursie zdominowali uczniowie z Lidzbarka.
Spotykamy się na finale powiatowym turnieju B R D Bezpieczeństwa w ruchu drogowym, turniej rowerowy w Lidzbarku. Za chwileczkę uczestnicy rozpoczną zmagania na teście wiedzy, teście skrzyżowań, pierwszej pomocy, jak również będą się mierzyć z zadaniami na miasteczku ruchu drogowego oraz na torze przeszkód. Jak zwykle przy okazji tego rodzaju imprez nie zabraknie działdowskiej policji, która będzie czuwała nad bezpieczeństwem uczestników, będzie również sprawdzała poprawność wykonywania zadań, jak również będzie udzielała tutaj wsparcia i porad dla wszystkich uczestników turnieju. Także życzymy powodzenia, no szczególnie dla tych, którzy zwyciężą i będą później reprezentować nasz powiat na eliminacjach wojewódzkich.
Ten turniej w naszej szkole odbywa się po raz kolejny, więc mamy tutaj wprawę w organizowaniu tego etapu. Y, oczywiście objęty jest patronatem starosty działdowskiego i burmistrza Lidzbarka. Y, daje on możliwość uczniom y, zgłębienia wiadomości i umiejętności z zakresu bezpiecznego poruszania się w ruchu drogowym. Mobilizuje opiekunów i uczniów właśnie do zgłębiania wiedzy w tym zakresie. Możemy się tutaj pochwalić, że nasi uczniowie na tym etapie konkursu wielokrotnie zajmowali pierwsze miejsca. Reprezentowali nas później właśnie w etapie wojewódzkim. Jak będzie tym razem, zobaczymy. No na pewno zwyciężą najlepsi.
Bezpieczeństwo ruchu drogowego jest dla nas szczególnie istotne. Na infrastrukturze, która ulega ciągłym zmianom, ciągłej poprawie, infrastrukturze dróg gminnych, powiatowych, wojewódzkich, mamy w każdym roku nowych uczestników ruchu drogowego. To właśnie ta młodzież, która zdobywa karty rowerowe, która na początku szkoli się właśnie w swoich szkołach, podnosi swoją wiedzę odnośnie bezpieczeństwa, tak abyśmy nie musieli się martwić, czy to w okresie wakacyjnym, czy też podczas takich akcji, które już niebawem rozpoczniemy, jak akcja Rowerowy Maj, podczas której zarówno uczniowie, nauczyciele, ale także rodzice dojeżdżają do szkół za pomocą rowerów, hulajnóg, różnych środków transportu i właśnie ma temu służyć konkurs bezpieczeństwa ruchu drogowego, aby utrwalać dobre nawyki, aby zadbać o wiedzę, o bezpieczeństwo naszych użytkowników. Dzisiaj etap powiatowy. Dzisiaj w Lidzbarku, w szkole podstawowej numer jeden spotykają się przedstawiciele wszystkich Gmin naszego powiatu działdowskiego i będą rywalizowali o tytuł najlepszego specjalisty w zakresie wiedzy o bezpieczeństwie ruchu drogowego, który to kolejno będzie mierzył się na arenie wojewódzkiej.
W tej chwili przepisy radykalnie się zmieniają, trzeba być na bieżąco. W związku z tym całe skupienie idzie w kierunku bezpieczeństwa, szczególnie właśnie bezpieczeństwa ludzi młodych, dlatego że statystyka wynika, ze statystyki wynika, że najwięcej właśnie takich wypadków drogowych jest wśród takiej młodzieży, młodzieży, która praktycznie otrzymując jakiś papier taki uprawniający do poruszania się tymi pojazdami, no niestety nie idzie to w parze w ogóle, teoria z praktyką mijają się, mijają się tutaj akurat w, w tej drodze. Chcę wspomnieć, że ten turniej to nie jest, to jest kolejnym turniejem i przede wszystkim mam tą satysfakcję, że w ogóle powiat Działdowo, Działdowo finansuje przy współudziale burmistrza miasta Lidzbarka. Jeszcze chcę wspomnieć, że powiat Działdowo idzie w kierunku całej zmiany infrastruktury, przede wszystkim chodnikowej, rowerowej w ogóle, dlatego że dodatkowo chcemy stworzyć bezpieczeństwo dla osób poruszających się. Ludzie zaczynają myśleć, myśleć i myślenie to jest pierwszy etap, a działania to jest drugi. W związku z tym w ogóle zaczynają wsiadać na rowery, dbać o swoją sylwetkę, dbać o kondycję i dlatego my jako samorządowcy musimy stworzyć odpowiednie warunki w tym, w tym temacie. I uważam, że takie turnieje mają sens i po prostu jesteśmy za, za tym, żeby akurat to finansować i będziemy to czynić.
Na terenie miasta i gminy mamy już kilkanaście kilometrów ścieżek rowerowych i będą kolejne, bo przy okazji akcji Rowerowy Maj będziemy chcieli propagować właśnie poruszanie się rowerem, bezpieczne poruszanie się rowerem i mam nadzieję, że na skutek tej akcji przybędzie nam jeszcze kilka kilometrów nowych ścieżek rowerowych. Chcemy połączyć się z Żurominem, aby można było tam w kierunku Żuromina także udać się na przejażdżkę, na wycieczkę, aby bezpiecznie można było z strony osiedla Jamielnickiego, osiedla Działki wjechać do, przemieścić się do centrum miasta, ale także chcemy zamknąć takim ringiem pętlę ścieżek rowerowych wokół naszego miasta. Mamy już ścieżkę przy obwodnicy, a jeszcze czekamy na przebudowę drogi wojewódzkiej oddział, wjeżdżając od Działdowa do Lidzbarka.
Nad przebiegiem całego turnieju czuwali policjanci z Komendy Powiatowej w Działdowie i pracownicy Starostwa Powiatowego, a nad bezpieczeństwem uczestników ratownicy z W O P R.